Siemaneczko widzowie, jestem Unosek i będziemy kręcić nowym kołem. Ale zanim to odbieramy on, znaczy tę fajną animację. Widzowie, spójrzcie, jakie z nas teraz kozaki. Polecam wam ją kupić. Okej. Zakręcimy sobie na początku dwoma. Wiem, że pewnie będą duplikaty. Bo ja farta do tego nie mam, nagle coś specjalnego. Nie, mam go. Aż myślałem, że legenda, której nie mam. Please! Nie, ale kroki. Okej. Zakręcimy teraz całą dziesiątką. Dobra. W sumie! Nie, ja bym chciał przynajmniej Metal Ninja. Jej, mam go. Nie mam, nie miałem go. Piski, chociaż go mam. Dobra, sprawdźmy co. Błagam, jej, Metal Ninja! Jej, bo mi chodziło, że nie coś specjalnego, tylko żeby był Metal Duplikat. Akurat go miałem, nie? Fajne mam dropy, widzowie. Legenda, nie no, kolejna legenda, to by było coś. Nie potrzebuję tych dwóch nowych skinach, chociaż są ba bardzo ładne są te dwa nowe skiny. Okej. Okej, widzowie, no i znowu Kapitan No Health. Okej. Okay. Jak zwykle miałem. Dajcie nową legendę. Nie, ja już myślałem. Okej, ale mamy jedną, dwa nowe skiny. I teraz trzy razy. Dajcie szczęście. To nie. Widzowie, to było takie coś. Ta nie. Mm, mam ostatni spin. Dajcie super szkieleta. Nie. Aha. Mhm. Nie zdobyliśmy. Ale za to mamy, widzowie, nową legendę. Zakochany szkielet. I Metal Ninja. Metal Ninja, gdzie jesteś? Metal Ninja. Okay. Najpierw zagramy sobie tą legendą. Dołączymy do Zapki Pro. Okej, Block Dash ustawił. Okej.
Dawajcie, start. Żabka Pro. Dawaj start. Wysłałem mu zaproszenie. Żabka. Żabka. Bo zaraz wyjdę. O, dobra, może kolegów. Dobra, cztery osoby. Zaczniemy. Żabka, jeśli zaraz nie zaczniemy, to się wyłączę. Żabka! Zacznij. Start. Żabka. O! Ale on jest taki inny niż wszyscy. Ma taki kolor, o, ale ładny, nie? Kocham, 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 kocham. Kocham widzów. Wszystkich, którzy mnie subskrybują. Okej. Coś to będzie tak ciągle. O! Okej, let's go. Lecimy z tym koksem. Lecimy z tym koksem. Dobra. Tych kroków nowych nie ubieram, bo nie są za ładne. Ale animacja zwycięzcy. <coughs> Ja jestem trochę taki podchor podchorawy. Może się nie pojawią filmy. Szkoda, bo miałem nagrać z Bambikiem od, z tej nowej mapy, ale chyba widzowie się nie uda. O, widzowie, widzieliście to? Ej, trójkę naraz. Widzowie, nie wiem, czy wam mówiłem, ale raz rzuciłem banana i jakimś typ ze mną skoczył w tego banana i razem poleciliśmy w górę. Razem, widzowie. Widzowie. Kurczę. O nie, uderzyłeś mnie. Okej, let's go, widzowie. Okej, let's go. Okej, let's go. Okej. Let's go. Okej, let's go. Co jest, widzowie? Co jest, widzowie, ty? Dzięki. To ciekawe, czy piąstką pa... Nie, nie da się. Żabka Pro co chwilę bije. Dobra. Pora na lepszy. O, o. Okej. Okej, let's go. Nie mówcie, że żabka odpadła. Odpadła? No, widzowie. Żabka odpadła. Zostałem z golden królikami. Widzowie, jak jestem cicho, to przepraszam. Naprawdę jest trochę słabo.
Musimy wygrać, bo chcę przetestować animację zwycięzcy. Hop! Hop! O nie! Nie! Widzowie, ja nie umiem save'ów. A, on też odpadł. Dobra, widzowie. Pora na Metal Ninja. Ucia, ucia, ucia. Jestem ninja. Ucia, ucia, ucia. Wiecie co, widzowie, w sumie te kroki wybierzemy. I te rano, widzowie, spójrzcie na to. Dobra. Zapka Pro stworzy nową grupę. O. Trzeba grać z Zapką Pro. A nie. Może do szeryfa. Też nie mogę. Dobra. A widzowie, my mamy jeszcze tam żetony. Teraz sobie zakręcimy. Mi są niepotrzebne, a ja nie umiem rozdać. Jest trochę słabo. Dobra, pierwszy spin. Drugi spin. Trzeci spin. Czwarty spin. I piąty. Ja bym chciał bardzo coś specjalnego. Wiem, że nie będzie, bo mam wszystkie, ale dużo żetonów by było. A jeszcze jeden? Albo nie było chyba pięć. Jej! Ty, widzowie, za siódmym chyba. Okej. Już sobie zostawimy. Nie będę kręcił. Dobra, dołączymy do Tojtka. Bo Zapka nie robi grupy. Dawaj. A. Ta grupa jest już pełna. Co? No nie. Ja z kimś zagrać na Block Dash. O, widzowie, wiem, co zrobimy. Sami wybierzemy Block Dash. Dobra, widzowie, zaprosimy trzy osoby. Ciekawe, kto dołączy. Dawajcie, typeczki. Dawaj, Eryk H, okej. K jeden jeden zero. Zawsze graliśmy razem. Fajnie było. Dawaj. Dobra, ostatni raz i później klikamy start i może kogoś dołączy. Hop i start. Od Ninja Metal. Metalowy Andrzej.
Widzowie, ale ten skin jest duży. Bardzo duży. Bo jest metalowy, o to mi chodzi. Jest taki metalowy, nie wiem, o co mi chodziło z tym dużym. Wiem, czasami dziwne pomysły. Nie pytajcie. Jak jestem cicho, to sorry. O, kogoś dołączyło. Tego hard, jakoś tak. Dobra, let's go. Trójka to nie czwórka, ale też dobry. Widzowie, widzicie te kroki z nim? Widzowie, ale super. Robię wrażenie. O! Widzowie, czy wy to widzieliście? Widzowie, czy widzieliście to? Hop, hop, nie. A może hop, hop? Nie. Może hop? Okej. O, widzowie, widzieliście, co to było? To był jakby save. Wiem, to nie był save, ale okej. O nie. Nie, widzowie. Dobra, widzowie. Tymi dwa, dwoma nowymi skinami graliśmy. To pora na ostatnią. Ostatnią rundę. Mogłem kupić tego skina, ale nie chciałem. Jak mi się on podoba. Dobra, widzowie. O nie, to nie to. Robię trzy spiny. Okej. Nagle drugi, co specjalne. Bananiarz Jan! Okay, musimy zagrać bananarzem Janem. Będę musiał zdobyć szkieleta. Albo ninja. Musimy zdobyć jakiegoś szkieleta lub ninja. To akurat nie wchodzi w grę. Jeszcze raz, bo zagramy jedną rundę, ale zagramy ostatnią rundę, ale musimy <coughs> albo ni albo ninją, albo szkieletem. Słabe. Dajcie szkieleta lub ninja. Nagle znowu coś specjalnego. Widzowie naprawdę nie mogą dać mi jednego. To jest dwójka. Nie, no nie. Widzowie, musimy mieć szkieleta lub ninja. Jako coś specjalnego. No nie. Nie chcę takiej rzeczy. Ostatnie dziesięć spinów, jak nie wydropi żaden szkielet ani ten, to kończymy film. Jak wypadnie, to gramy ostatnią rundkę. Trzymam kciuki, że będzie szkielet. Chciałbym nim zagrać.
Albo ninja, bo ninja też nie jest. Już chyba to jest czwarty spin lub trzeci, nie wiem. Okej. Okay. Ninja! Okej, wychodzimy. I gramy ninja. Ninja, ninja! Okay, dołączamy do sheriff. To tworzymy znowu grupę. Hop, hop, dobra, hop i hop. I teraz dołączamy dwie osoby. O, Guma Buba gra. Okej. Guma Buba dołączył. Okej, klikamy start. O! Dołączył się ktoś. Ninja! To jest ostatnia runda na Block Dash Neo, więc się postaraj. Postaraj. Widzowie, o tak, postarajmy. Okej, let's go, widzowie. Dobra. Wow. Guma Buba ma tego? No, a dla mnie on jest brzydki akurat. Ale te kroki ninja pasują do tych. Nie! Mój. No i dobra. No, bo ja chciałem mieć bananiarza. Janka. O ty, co mnie bijesz? Ale będziemy teraz wślizgiwać. Wślizgiwać X D. Let's go. Co to było, widzowie? Kurczę. Widzowie, let's go. Let's go. Let's go. Jak cicho jestem, to się skupiam. Nie. Ja wygrałem? Tak, i teraz runy na koniec. One, pu, du, du, pu, du, du, du. Dobra, widzowie, z wami się żegna Unosek. Cześć i czołem, widzowie.